Kółeczko to świetne, genialne narzędzie treningowe i w tym filmie będziemy o nim mówić. A właściwie to będziemy mówić o jego braku. Cześć, ten kanał nazywa się Trenuj dla Zdrowia. Ja mam na imię Grzesiek i dzisiaj, tak jak mówiłem wcześniej, będziemy mówić o kółeczku. Kółeczko to świetne narzędzie treningowe, dzięki któremu będziemy mogli bardzo dobrze przetrenować mięśnie brzucha, a poza mięśniami brzucha to oczywiście nasze mięśnie głębokie korpusu, czyli mięśnie core albo mięśnie rdzenia. Poza tym też bardzo ciężko pracują mięśnie naramienne oraz tricepsy. Ja szczególnie jestem wrażliwy, jeżeli chodzi o tricepsy. Bardzo często po ćwiczeniu tym narzędziem treningowym tricepsy po prostu czuję. No dobrze, może zanim przejdę do meritum sprawy, jeszcze tylko powiem, w jaki sposób powinno się wykonywać to ćwiczenie. Otóż tutaj kluczem jest koci grzbiet. Tak, do tego ćwiczenia powinniśmy zrobić koci grzbiet, czyli ten grzbiet powinien być zaokrąglony w przeciwieństwie do wielu innych ćwiczeń, a poza tym powinniśmy mieć cały czas bardzo mocno napięte mięśnie brzucha, a zwłaszcza w momencie, kiedy się już rozciągamy. Wtedy te mięśnie brzucha powinny być napięte na maksa. Dlaczego? Dlatego, że oprócz tego, że oczywiście je trenujemy i one wykonują ciężką pracę, to też zabezpieczają nasz odcinek lędźwiowy. Jeżeli mięśni brzucha nie będziemy mieli napiętych, wtedy nasz odcinek lędźwiowy jest zagrożony i możemy po jakimś czasie nieprawidłowego wykonywania tego ćwiczenia możemy po prostu złapać kontuzję. No okej, czyli tak, koci grzbiet, bardzo mocno napięte mięśnie brzucha, świetne ćwiczenie, którym zbudujemy sobie świetny sześciopak. Poza tym między innymi wzmocnimy też mięśnie naramienne i tricepsy, ale teraz najważniejsze, co zrobić, kiedy na siłowni nie ma kółeczka? Albo, uwaga, co zrobić, kiedy jest kółeczko, ale... No więc co zrobić w takiej sytuacji, w sytuacji, kiedy kółeczka na siłowni nie ma, albo no właśnie jest ktoś, kto nie chce się nim podzielić, po prostu kółeczko jest zajęte. Otóż w tym momencie będziemy mogli użyć narzędzia treningowego, które nazywa się sztanga.
A sztanga jest na każdej siłowni. No, chyba że na jakiejś siłowni nie ma sztangi, ale wtedy zdecydowanie powinieneś zmienić siłownię. Absolutnie zmienić siłownię. No dobrze, a jak używamy sztangi? No dokładnie tak jak kółeczka, tylko że sztanga daje nam ten plus i ma tę przewagę nad kółeczkiem, że po pierwsze możemy sobie rozstawić ręce szerzej, co będzie z automatu powodować inny troszeczkę bodziec na nasze ciało. A oprócz tego możemy też progresować poprzez zwiększanie ciężaru sztangi. Im sztanga cięższa, tym po prostu będzie nam trudniej wykonać to ćwiczenie i tym mocniej będziemy musieli angażować nasze mięśnie brzucha, czy też, jak już wcześniej wspomniałem, mięśnie naramienne czy tricepsy. Tak więc polecam używanie sztangi. Czasem nawet jak jest kółeczko, dla odmiany warto sobie to ćwiczenie porobić sztangą. Świetnie działa, myślę, że będziecie mieli super rezultaty. Tak więc nie załamujcie się, jeżeli na waszej siłowni takiego urządzenia nie będzie. Tak więc mówiłem o tym, że sztanga ma przewagę nad kółeczkiem, ale kółeczko też ma przewagę nad sztangą, ponieważ jest małe. Jest małe, można je wszędzie zabrać i można nim ćwiczyć. Ze sztangą, taką zwłaszcza olimpijską, z dużymi ciężarami, to tak nie za bardzo. Ale tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli jesteście na siłowni, kółeczko jest zajęte, używacie wtedy sztangi, jesteście wszyscy zadowoleni, macie super efekty i jest ekstra. To tyle, dziękuję bardzo za mój krótki film, trzymajcie się ciepło, pamiętajcie, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu, czasem też tu. I do zobaczenia w kolejnym filmie.